Cześć! Witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek Ariel. Słuchajcie, był live i na live'ie troszkę sobie pograliśmy. Przy okazji udało mi się sporo dosyć zarobić, więc wybudowałam już na tej pięknej, idealnej, syreniej wyspie, wybudowałam już piętro. Więc Ariel sobie tutaj robi rozbudowę swojego domu. No i słuchajcie, w poprzednim odcinku widzieliście, jak wygląda Bella. Bella tutaj została nam przerobiona. Bella, którą będzie oczywiście w kolejnym etapie naszych księżniczek Disneya, będzie odgrywać rolę kolejnej księżniczki. No i wybudowałam właśnie jej tutaj już pomieszczenie na piętrze. Będzie miała któryś z tych pokoi, prawdopodobnie ten. Ja bym chciała, żeby to piętro było jeszcze większe, ale no nie miałam aż tyle funduszy na to, żeby takim to piętro zrobić, więc na razie jest tyle i będę tutaj kombinować, żeby ogarnąć, słuchajcie, jeszcze więcej tych pieniędzy, żeby ten pokój dzisiaj umeblować. Także dzisiaj będziemy się dalej zajmować tymi naszymi biznesami, a przy okazji wypełniać zasady tego pokolenia, ponieważ przypominam wam, że zostało nam chyba tylko tak. Um, Ariel, pokaż ty, jakie masz umiejętności, bo to jest mega ważne dla nas. E, czekajcie, to jest tutaj umiejętności. E, my mamy już... E, tak. E, mamy sprawność fizyczną na ósemkę, mamy mieć na dziesiątkę. E, powinniśmy mieć też jubilerstwo na dziesiątkę, a jubilerstwo mamy na razie na szósty poziom. No i powinniśmy mieć nasz biznes, który mamy tutaj, na wszystkie po prostu gwiazdki możliwe. I powinna w dalszym ciągu zapewniać klientom dobre doświadczenia, by renoma firmy nie przestawała rosnąć. Także będziemy sobie dalej tutaj ogarniać kwestię renomy firmy. Na razie nie mamy co sprzedawać, nic nie zostało wyprodukowane, ale zaraz się tym zajmę. A wy oczywiście pamiętajcie o zostawianiu komentarzy, łapek, subskrypcji, wspieraniu mojego kanału. Będzie mi mega miło, jeżeli to zrobicie. No i o zostawianiu oczywiście łapek. Dobra, co my tutaj mamy? Eryk, Eryk ma dosyć dobry humor, ale jeszcze bym chciała, żeby on się przespał. Ariel, Ariel tutaj, aha, Ariel, robisz sobie tutaj takie, ogarniasz normalne rzeczy. Powiedz mi, ile ty masz do zmiany grupy wiekowej? dziesięć dni. Cały czas zastanawiam się z Vanessą, ponieważ ja myślałam sobie, żeby z Vanessy serio zrobić taką turbo złą syrenkę i ona tutaj będzie nam szkodzić, taką powiedzmy, że Urszulę dwa zero, no bo w sumie Vanessa to Urs- Urszula, ale tak się zastanawiam, bo jakoś tak udało mi się spiknąć Gerwasia z Vanessą i tak wiecie, mam cały czas rozkminę, czy przypadkiem może nie zmienić sobie tych planów. Ja w sumie na live'ie o tym wam mówiłam. O, postaraj się o dziecko, tak, będziesz się starać. Na live'ie wam mówiłam o tym, że takie mam trochę myśli, czy aby nie zmienić tego, no bo w sumie mm, Vanessa tutaj była z Erykiem, no Eryk się tutaj do dupy zachował, ale może Vanessa nie powinna też e, jakoś brać w tym mocniej udziału, tylko sobie stwierdzić, że a nie, mm, sio. O Jezu, oni zawsze mi tutaj idą do tej umywalki. Ja nie wiem, o co chodzi, że oni idą do tej umywalki.
Ej, totalnie nie wiem. Ja chyba po prostu usunę tę łazienkę stąd, bo to jest upierdliwe. Może jak ją usunę, to oni przestaną. Na live'ie też o tym mówiłam, że oni przychodzą i cały czas tutaj na środku zostawiają mi... Um, zostawiają mi te talerze. I, i nie wiem dlaczego, nie wiem, o co im chodzi. Ja to chyba po prostu usunę i nie będzie tutaj łazienki. Okej, i to zrobimy sobie tak. Coś przenieśliśmy do wyposażenia. Dobra, to, a to co to jest? Połów? Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Hm, dziwne. No i e, może teraz będzie lepiej i nie będą tutaj przychodzić z tymi talerzami, bo oni mają tutaj kosz, mają tutaj zlew, ale gdzie tam ogarniać takie rzeczy? No co wy? Nie, nie, będziemy syfić sobie mm, tutaj. Dobra, tutaj mamy drzewko kryształkowe, to sobie odchwaszczaj. Tutaj jakieś rośliny też, ale to mm, mniej istotne. I chciałabym, żebyś nam może podała obiad, e, kanapki z bekonem, a może ty się rusz. Chodź, jest trzynasta, chodź, obudź się, e, podaj obiad. Kanapki z wegetariańskim bekonem możesz podać, tam obiad czy przekąskę, coś żeby było. Bella sobie tutaj jeszcze śpi, więc za chwilę będziemy ją ogarniać. Eryk zajmuje się garncarstwem, jest rybakiem i zajmuje się garncarstwem. A powiedz mi, czy ty w pracy coś potrzebujesz? Czwarty poziom umiejętności wędkarstwa, okej, więc też będziesz sobie dzisiaj łowić i ty masz, patrz, chmury z simką o imieniu Ariel. Mhm. Ale ja zrobię sobie tutaj, słuchajcie, coś innego, bo tutaj widziałam, ale tu chyba nie będziesz, o, no nie będziesz mogła nurkować. Bo myślałam sobie właśnie ponurkować, no ale wychodzi na to, że nie bardzo, za to możemy sobie tutaj kopać. Bo poszukiwania tutaj, widzicie, różnych pierdół, żebyśmy mogli sprzedać je, trwają. <laughs> Super to powiedziałam. Dobra, tutaj mamy akt ślubu. O, pięknie, to sobie akt ślubu gdzieś tutaj umieścimy. Przygotowałeś? Przygotowałeś, to chodź, weź sobie porcję. A nie, ty nawet nie jesteś głodny. Dobra. Ty nawet głodny nie jesteś, kochanie, to chodź. Będziesz zajęty swoimi pracami. Ty się obudź. Użyj pieluszki. A ty ją przewiniesz.
Ariel jest głodna tutaj. Ty, Ariel, sobie weźmiesz. Oho, Eryk się trochę bawi tutaj z Bellą i już jakiś kolejny punkt zdobyliśmy, a Ariel w tym czasie sobie robi biżuterię i może wiesz co, rozmóż sobie żabę. Odblokowano etap śmiech. O, jak super! Ariel wyhodowała nową żabę, a ty mi powiedz, kochana, ile ty masz jeszcze? O, jeden dzień do zmiany grupy wiekowej. Ej, to super. To super. To Bella nam pięknie tutaj rośnie. I ja się zastanawiam, bo jak będziemy otwierać lokal tym razem, to ja postaram się rozmawiać tutaj z ludźmi. Żeby, wiecie, ich tam przywitać w naszej firmie i tak je tam ogarnąć, bo wtedy powinni się zdecydowanie bardziej ucieszyć. Weź nową skamielinę. Nowej skamieliny może raczej nie będziemy brać. O, tutaj sobie mała siedzi i będziemy się z nią bawić. I przy okazji oni będą sobie tutaj pracować nad swoimi rzeczami. Ty będziesz robić obiekt ceramiczny. Ehm, wiesz co, możesz zrobić świecznik. O, siódmy poziom jubilerstwa. Może też projektować biżuterię botaniczną i tworzyć szlify w kształcie czaszki przy stole jubilerskim. Uuu. Ej, to ładnie, to ładnie ci to idzie. Odblokowano etap podnoszenie głowy. A co to takiego? Bella po raz pierwszy uniosła główkę. Ile tu ciekawych rzeczy. Zbadaj o to. Zadbaj o to, by opiekun Simki imień Bella ćwiczyli z nią wspólne leżenie na brzuszku. W ten sposób odblokujesz etapy, które pomogą jej odkrywać świat na więcej sposobów niż na razie jest w stanie sobie wyobrazić. E, baw się zabawkami, chodź. A potem sobie pójdziesz, postaraj się zasnąć. Ariel, e, schowaj do wyposażenia. E, proszę bardzo, i sobie projektuj biżuterię, tylko tym razem może zaprojektujemy coś, nie wiem, takiego. E, możesz zrobić ze srebra i opala błyskolitu może. I to, co wyprodukowałaś teraz, ten pierścionek, oczywiście ląduje tutaj. <gasps> Widzę, że Vanessa ma w torbie pierścionek. Wydaje mi się, że chce mi się oświadczyć. Nie wiem, co zrobić. Czy mam powiedzieć tak, nie? <laughs> Mówiłam wam? Mówiłam wam o tym, że tutaj się coś pozmieniało. Wiesz co? Powiedz jej oczywiście. Mm, powiedz tak. Przecież to jasne jak słońce. Jasne, powiedz tak, Gerwaś. Czemu by nie? A czy ty postarasz się zasnąć? Okej, zasnęłaś chyba już. Nie będę jej nieść do um, łóżeczka, ona sobie tutaj z nami będzie siedzieć i będzie sobie po prostu drzemać na tej mapie. E, macie? A oni będą sobie tutaj dalej pracować. Ale super! Ktoś w komentarzach zostawił, że to jest w ogóle fenomenalne, że u mnie zaczęło działać to z Piknizy, bo u kogoś chyba tam nie działało. U kogoś rozpal glazuruj. Oczywiście, że glazuruj. Aha, czyli tutaj jest cały czas glazurowanie w tym samym stylu.
Mhm. Myślałam, że tutaj coś więcej z tego będzie. Nie, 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 nie chcemy sprzedawać tego. Ja chcę to w wyposażeniu. A co się tutaj stało z związkami? Kuś może go. I intymność, pocałuj w policzek. I projektuj dalej biżuterię.
Tib Tib.
Bransoletkę botaniczną możesz zrobić. Z heavy metalu i opalu. <gasps> Dużą satysfakcję ze swojego związku mają, bardzo dobrze. Oho, oho, purchle na wściekłość tutaj. Purchle wściekłość opanowała. Chodź, przytul maleńką. O Jeziu, Jeziu, kochana. Opieka nad dzieckiem, nakarm piersią. Już niedługo nie będziesz tutaj jedynym purchlaczkiem dostępnym. Oj, nie, nie. Połóż tutaj spać małą, potem sobie oczywiście skorzystasz. Czemu jest pełna tablica powiadomień? Blokowano, nie potrzebuje smoczka. Mm, nie powinna być tablica. Czemu ci podwójnie głód spada? <gasps> Czyżbyś spodziewała się nubu? Znaczy byłoby cudownie, ale wątpię. Eryka na razie w tych jego cudnych, opiętych galotkach wysłałam, żeby wędkował, ponieważ on musi zdobyć sobie tutaj kolejne etapy tego wędkowania, no i przy okazji będziemy mieć jakąś tam rybę. A nie, bo ty karmisz, dlatego ci spada. Okej, to nic, nic z tych rzeczy. Już myślałam, że wiecie, coś więcej z tego będzie, no ale niestety nie. Dobra, tu sobie małą umieść. Pocałuj ją na dobranoc, bo ona chyba... Znaczy nie, no nie ma słabej tutaj energii, ale chyba niedługo będzie nam padać. Ty się wykąpiesz. Tutaj to już jest zepsute, więc to wszystko sprzątniesz. Ariel, może tym razem nie będziesz biegała z tymi naczyniami tam do pokoju i ja będę musiała tutaj coś wziąć, może resztki sobie weź. Nie wiem, czy ty, Eryk, ty, Eryk, w sumie jesteś najedzony. I masz trzeci poziom. Dobra, to trzeci poziom jest okej, to chodź tutaj, wracaj, też sobie weźmiesz resztki. O Jezu, jest! Wreszcie! Aktywność wulkaniczna! Co to za chłopiec tutaj, co on tu robi? Idź sobie! Zablokuj dla e, wszystkich, e, proszę bardzo, e, z wyjątkiem domowników. Zablokuj dwa, wszystkich. Jestem dla domowników. <gasps> Cudownie! Cudownie! Tylko czemu tylko dwie? A, bo wiecie, jakby było tego więcej, to byłoby lepiej. A ty to sprzątniesz, Eryk? Nie sprzątniesz?
No właśnie, sprzątnij. I chodź, bo wy macie tutaj ważną misję. Proszę bardzo, postaraj się o dziecko. Bo wypadałoby, żeby wam się rodzina powiększyła. <laughs> I zmywarkę może wam kupię, będę miła. I po jakąś panią do sprzątania wam tu załatwię. Mm, ale najpierw zmywara. Zmywara, zmywara to jest podstawa. Bez zmywarki nie ma życia. Jest smutne, jak się nie ma zmywarki. E, dobra, i wrzucę wam tę zmywarę chyba tutaj te. Czy ona ma jakieś kolory? Nie ma. A ta ma jakieś kolory? Nie ma, nie ma kolorowej zmywary? No nie, no dobra, no to ta będzie ze złotymi akcentami może. Czemu oni mi tu wchodzą? Przecież to nie jest oznaczone jako publiczne. No halo. Oni sobie włażą do mnie do domu i sobie piją rzeczy. Idź sobie. Dobra, jest godzina dziewiąta, musicie wstać. Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Jest tu dziwnie, chodź. Tutaj może najpierw znowu ją przeproś, nie wiem dlaczego, ale będziecie się całe życie przepraszać. I z romantycznych czułości buduj więź z drugą połówką, tak, żebyście mieli tutaj super romantycznie. Jej schodzi podwójnie głód. Czyżby wreszcie się udało? Będzie rodzeństwo dla Belli. Ej, ja nie wiem, o co jest ze mną nie tak, ale tak mi się super jakoś gra rodzinnie tutaj nimi. Miały być dramy, miało się dziać, ale jakoś tak nie wiem. Jakoś sprawia mi radość to, że im buduję taką rodzinę, chociaż że on jest taki obleśny trochę dla mnie. Um, jakoś takie um, przez to, co on robił, no ale mimo wszystko um, jakoś tak nie wiem. Przyjemnie. Ty sobie może zmień strój. Ja już wiem, że jesteś w ciąży, wiem, że jesteś w ciąży, wiem o tym, wiem o tym. E, przekształć ozdobę, nie, rozbij.
Winu.
Bomby wulkaniczne w obiekt dekoracyjny, który nie zostanie zniszczony. Aha, nie, nie, rozbij, rozbij, bo ja potrzebuję, żebyś to rozbiła. Tak, tak, potrzebuję, żebyś to rozbiła, kochanie. E, bo z tego masz dodatkowe rzeczy, z tego co wiem. O, no właśnie. Pospolite. I tutaj pospolite też. No, kurde, mogłoby nie być pospolite, no ale już niech będzie. Pływaj sobie rekreacyjnie, bo ty potrzebujesz się nawodnić. Albo wiesz co, inaczej, tu sobie pływaj rekreacyjnie. Bo ty jesteś w końcu syreną. A ty będziesz sobie tutaj zajmować się małą, czyli przygotuj jej kąpiel z bąbelkami i ją nakarmisz.
Ariel musi sobie popływać, ona dawno nie pływała, jeszcze musi mieć dziesiąty poziom kondycji, więc tym bardziej niech sobie dziewczyna pływa. Jak ją tutaj... Chciałam powiedzieć karmi. Myje słodziutko. Jo! Pięknie. A my czekamy tutaj na kolejne nubu, ale nie robię testu ciążowego, bo chcę, żeby to naturalnie wyszło. Wiecie. Rozumiecie. Za chwilę jej tutaj wyjdzie, bo i tak ta ciąża to jest tak naprawdę tylko trzy dni simowe. Nie chcę tego zmieniać w M C Command Center, bo to wpływa na wszystkie inne rozgrywki. Mm, więc średnio. Więc niech sobie będzie to tak naturalnie. Z Arielką to by mi wypadało jeszcze pójść w inne miejsca, poszukać dodatkowych tych materiałów na... <gasps> Jest drzewo kryształowe! Wreszcie! Urosło nam! No, normalnie tutaj zaczęła sprzątać. A i wiem, co wam obiecałam! Wiem, co wam obiecałam i trzeba to zrobić. Mój pierwszy zwierzak, ponieważ e, no mamy tutaj e, naszą rybkę, mm, ale nie mamy Sebastiana. W sensie Florka mamy, nie mamy Sebastiana, więc musimy mieć Sebastiana. I ja wam mówiłam, że będzie Sebastian, to lecimy do mój pierwszy zwierzak. I tutaj w mój pierwszy zwierzak mamy chomisia, tuptusia, ogonek e, i bawolus. Pustostworek, to jest myszka, z tego co rozumiem. Tuptuś to jest chyba jeżyk, a my chcemy chomika. Ja chcę chomika. Mhm, zdecydowanie chcę chomika. I będziemy mieć tego chomika. Tutaj na przykład. I zrobimy tutaj mu zmień imię i nazywamy go Seba. No bo musimy mieć Sebastiana. A czekajcie, kapsloka mam. I lecimy jeszcze raz z Sebastianem. Okej. Okay. <gasps> Jest Sebastian! Jaki śliczny, Jezuniu! Ja już zapomniałam, że to są te zwierzaczki, ale to jest po prostu śmieszne. Cudowność, cudowność. Ty tutaj nakarmisz. Ariel. Um, Ariel, dasz radę podać nam obiad? Yy, nie, nie, to już było. Te kanapki już były, ale może... Hmm, d, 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 podaj obiad.
Nie wiem, zrób to coś dziwnego. Ty potem będziesz tutaj, e, położysz Bellę spać, bo Bella chyba potrzebuje snu. I sam tutaj się musisz ogarnąć, nie? Skorzystaj, weź prysznic. I usiądź sobie. Jo, jak słodziutko! Jak słodziutko! Czemu on ma jakiś tutaj pierścień na dłoni? W sensie jakoś mocno mi to nie przeszkadza, no ale... tysiąc osiemdziesiąt jeden rachunków? Jezus was opuścił? Mnie nie stać na takie rachunki. Eksmitują mnie zaraz. Udałam się w podróż, tym razem do B B, tylko czekajcie, zmienimy sobie strój. Udałam się w podróż, tym razem do B B. Nie wiem w ogóle, czy pamiętacie ten piękny budyneczek. Ja go pamiętam bardzo dobrze, to była klinika weterynaryjna naszego Kopciuszka. E, natomiast... Ym, no i to oczywiście chata Kopciuszka. <laughs> No, Ariel, powiedzmy, że to jest zamek, w którym też mogłabyś żyć. Ale, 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 udałam się tutaj, ponieważ będziemy sobie szukać jakichś kamieni i innych tego typu rzeczy, wykopalisk. Rozwijaj umiejętności, wiesz co? A, ty tylko gotowanie możesz. Myślałam, że ty będziesz mógł łowić. No to czekaj, może ty się tu przenieś, Eryk, żebyś ty nie tracił czasu. Idź sobie tutaj na ryby, będziesz przy okazji zdobywać umiejętności wędkarskie, a ja tutaj będę sobie czekać, że może gdzieś pojawią mi się jakieś skałki do wykopania, żebyśmy mieli dodatkowo dla naszych spraw biznesowych. I tak, no totalnie się czuję jak w stu dzieciach. Szkoda, że tego tak normalnie nie można gdzieś kupić, bo byłoby dużo, dużo lepiej. O, tutaj mamy, co to jest? Szałomiętki? A, czekajcie, bo to dla zwierzaków musi być, ale możemy to wziąć, zebrać te szałomiętki. No bo to są zwierzaki, no to te kocimiętki i inne takie rzeczy, nie? Tutaj będziemy sobie kopać, tutaj będziesz sobie szukać żab. Okej, to jest takie przejście, rozumiem. Ja będę sobie się tutaj rozglądać. Tu jest dużo przybłęd z tego, co widzę, no ale my niestety żadnych zwierzaków raczej mieć nie będziemy. No bo jak wiecie, nie można wyprowadzać psa tam w żaden sposób, więc to jest uciążliwe niestety. Życie na wyspie takie jest. Ale za to będę się właśnie rozglądać za jakimiś rzeczami, które będzie można tu wykopać i sobie zabrać. Podpowiadaliście mi na live'ie wtedy ostatnio, jak był, w sobotę, że warto jest tutaj sobie właśnie przyjść, bo być może znajdę jakieś dodatkowe rzeczy. Że tutaj też powinniśmy mieć jakiś Mm, jakiś kamień. Pasiasta żaba liściasta. Nie no, no ja totalnie mam wszystkie żaby niedługo. O Jezu, budyń przybłęda. Przykro mi, budyń, że jesteś przybłędą. Czy coś jeszcze tutaj jest? Jest tak niewiele tutaj tych rzeczy? Te przybłędy w B B są najgorsze i to jest minus mieszkania tutaj, w tym otoczeniu. Właśnie te przybłędy. Choć miętka jakoś zdziczała, ale możesz zebrać plon. Dobra, tu nic nie możemy. Co chcesz, Filip? Hej, kochanie, z tej strony tata, kiedy przyjdziesz do domu? Nie możemy teraz. Jeszcze smutna do tego. Rodzice muszą poczekać. No muszą. A czemu tak dziwnie biegniesz? <gasps> Jestem dziś w odpowiednim nastroju. Naszła mnie taka myśl, że może odwiedzę, będziesz mieć ochotę, aby się pomigdalić, co? Vanessa! Vanessa, przecież ty jesteś zaręczona. Jezuniu, Vanessa! Ale przecież... Ale przecież... Ty jesteś... Z Gerwasiem! Jesteś z Gerwasiem, z tego co ja pamiętam. Przyjacielska porada. Nie, no nie, nie, nie. To tak, tak być nie może, Vanessa. Co ty wymyślasz w ogóle, kobieto? Aż mnie tak spięło, nie? Dostałam, jak dostałam ten komunikat, myślałam, że to jakoś tak, nie wiem, może to jest bardziej ogarnięte. No ale chyba nie. Gerwazy i Vanessa zła syrenka, może przyjdźcie z nami, może coś tam się wy pomigdalicie, <laughs> a nie, że ty będziesz... Chociaż z drugiej strony można by było z tego zrobić jakąś dramę, że ona w ramach, nie wiem, żeby uprzykrzać życie, postanowiła z Gerwasiem tutaj um, coś ogarnąć. Można by było. Yy, związek, inni simowie, stwórz spersonalizowane, zmień związek, zobacz związek, kluby, mała firma, działania. Nie ma tutaj czegoś takiego. Syrenia kołysanka. Czarująca kołysanka. Nie, bo tak sobie pomyślałam, że może by było nakłoń do, tak jak w Simsach dwa, ale chyba tutaj nie ma czegoś takiego.
Chyba że dodamy tutaj zajęcia i damy tutaj towarzyskie i damy ludziom tutaj barabara. Dotyczy wszyscy. I może wy wtedy, bo my nie, bo my będziemy zajęci innymi rzeczami, ale wy może będziecie sobie tutaj ogarniać barabara, bo ty, Eryk, idziesz tutaj, e, nie zbadaj wodę, wędkuj, idź na ryby, a my będziemy szukać skałek dalej. A oni może będą sobie ogarniać tutaj barabara. Nie wiem, czy to tak zadziała, bo chociaż, wiecie, barabara to tutaj nie jest postaraj się o dziecko, ale zawsze jest jakiś procent szansy, że coś z tego wyniknie więcej w ich życiu. Zrobiłam im barabara, a się okazało, że jednak jest o dwoje, czyli mamy domu. Ciekawe jakie. Nie będę sprawdzać, wiecie, nie będę sprawdzać, ponieważ chcę mieć tutaj zaskoczenie. Jeszcze muzyka z barabara im gra, ponieważ im zrobiłam barabara, żeby zabawę im podwyższyć. No i... Och, cudownie! Ale jestem mega ciekawa, co tutaj się wydarzy, jakie będzie nubu. A dzisiaj mamy oprócz tego jeszcze chyba postarzanie małej. Czekaj, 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 chodź tutaj. Opieka nad dzieckiem, bardzo proszę, nakarm z butelki. Nie kołysz, tylko nakarm. Chodź, chodź. Opieka nad dzieckiem, nakarm z butelki. Ja bym chciała, żeby Ariel się wyspała, ponieważ dzisiaj jeszcze będzie sobie ogarniać swoją biżuterię, bo zdobyłam dodatkowe rzeczy, jak wiecie. Tutaj proszę bardzo, położysz belcie, skorzystasz, weźmiesz sobie resztki i pójdziesz spać. Ty idziesz dzisiaj do pracy od piątej do dziewiątej. Aha, ale ty dzisiaj masz wolne wzięte, z tego co pamiętam. Więc ty dzisiaj nie idziesz. Dobrze, dobrze. To się cieszę. Ale widzę, że mam bardzo dużo minut. Nie wiem, ile z tego wyjdzie odcinka tak naprawdę, bo powiem wam, że tutaj to nie jest taka seria jakaś super dynamiczna, więc... Więc tam, tu mam rozkminę, czy już jest pora na kończenie, czy jeszcze nie. Czekaj, ty jeszcze pójdziesz tutaj, wyrzucisz śmieci i pójdziesz spać. Ale wydaje mi się, że chyba tak, że chyba tak i będziemy się widzieć w kolejnym odcinku Arielki. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i trzymajcie się cieplutko. Cześć!